Witam wszystkich obozowiczów. Jest 21 maja. Jestem w swojej drugiej piwnicy, w której mam pewnie ładniej niż większość z Was w domu. Widzicie, jak wszystko ładnie uporządkowane, wszystko na swoim miejscu. Ta piwnica jest trochę mniejsza, bo to jest ta oryginalna, a tamtą drugą większą dzierżawię sobie od, nie wiem, jak się nazywa ten skurwysyn Żydek. Właściciel? Nie. Chuj wie, jakiś tam, nie wiem, dyżurny bloku. Bo mieszkam w bloku z wielkiej płyty, bo no, kurwa Polska rzecz trochę Śląsk. I co my tu mamy? Wywiozłem ostatnio parę fajnych zabaweczek do mojego domku, znaczy mojego tylko rodziców, na takiej wsi. I tu mi zostało parę fajnych rzeczy, ale no zawsze się da czymś pobawić. Ciężka folia, skurwysyn. O, a tutaj ulubione narzędzie do walki z OVR. Jedna i druga.